Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zostały zrobione koła do Megane G T w nadwoziu hatchback. Leżą tutaj właśnie u sąsiada, który ma wulkanizację. I cóż, dzisiaj albo jutro rano zostaną koła zamontowane. Jutro, jak nie będzie może takiego upału wieczorem, auto poodkurzam, nagram Wam prezentację i będzie można samochód odbierać, e, umawiać się po prostu na oględziny, kupować i tak dalej od piątku. Także tak to wygląda. Musicie przyznać, że w porównaniu do tego, co było, jest po prostu bajka.